Hejka kochani, jesteśmy w Paryżu. Jesteśmy sami w Paryżu, we dwójkę, w Paryżu. Jesteśmy we Francji, we dwójkę w Paryżu, sami. W Paryżu we dwójkę jesteśmy sami, w Paryżu.
Çok şükür ya Rabbi.
Widzowie, zapraszam was na tydzień vlogowania w Paryżu z Magdą. Jest czwarta trzydzieści, my już zapakowani i lecimy na lotnisko. Jakby ja lubię latać. <laughs> Widzowie, jesteśmy na lotnisku, Magda przymierza torebkę. Jak ci się podoba? Ładna. I będziesz ją kupowała? Nie. Magda, dlaczego ty tak panikujesz? Dojechaliśmy do Paryż B W, czyli to jest tak, jakbyście przyjechali do Warszawy, ale wylądowali w Radomiu, więc jeszcze godzinę jedziemy autobusem. Widzowie, dotarliśmy na jakąś stację i nie wiemy, czy w ogóle dobrze jesteśmy, czy kupiliśmy dobre bilety, bo tutaj wszystko takie jest trochę dziwne. Dobra, chyba dotarliśmy i jedziemy trzypoziomowym pociągiem. Mega mocne. Jesteśmy teraz na najwyższym piętrze. A więc widzowie, dotarliśmy do naszego pokoiku po dłuższym chodzeniu, po całym dniu i pokój wygląda tak. On kosztował około dwóch tysięcy złotych, taki malutki. Wydaje mi się, że dość dużo, no ale na cztery dni praktycznie tu zostajemy, więc tak chyba optymalnie. Po więcej filmików zostawiajcie obserwację i lajkacza. Wstajemy żołnierzu, ognisko już dogasa, blask przyjacielski, stwórzmy krąg wieczornej ciszy pośród gwiazd, do zobaczenia znów.
Ojciec wrócił w końcu z mlekiem?
Nie! Kacperku, jutro do szkoły, trzeba się przyzwyczaić do normalnych godzin, a nie wstajesz codziennie o piętnastej.
Ja, ja, to, a to przecież jest drugiego lipca.
Nie, Kacperku, dzisiaj jest trzydziestego pierwszego sierpnia i tym razem mamusia cię będzie pilnować w nauce.
Nie złapiesz mnie, wiedźmo.
Chodź tu, gnomie.
Mamusiu, ale ja nie chcę matmy w wakacje.
Już pierwiastek z dziewięć.
Mamo, ale ja, mamo, mamo, ale, mamo.
Pierwiastek z dziewięć.
Trzynaście?
Widzowie, jesteśmy w Bouillon Chartier, to jest jedno z najtańszych jedzeń w Paryżu. I zaraz sobie zobaczymy, czy faktycznie jest tanio i jest dobrze, czy jest tanio, jest tanio. Magda wzięła sobie kurczaka z frytkami, a ja roast beef e, również z frytkami i masełkiem. Za całe zapłaciliśmy trzydzieści dziewięć euro, a na sam koniec jeszcze sobie wzięliśmy po ptysiu z lodami w środku. Więc generalnie e, ja nie polecam tej restauracji, jest e, za bardzo overhypowana. Nie dostaliśmy tam naprawdę nic, co chcieliśmy, bo Magda chciała kiełbaskę z, z smash potatoes, czyli z... Nie było tego, nie było coli zero, dostaliśmy kolę zwykłą i na końcu chciałem lava cake'a i lava cake'a ostatecznie też nie było, a w ogóle kelnerzy są tu strasznie opryskliwi i nie wiem, czy to przez to, że my mówimy po angielsku, a nie po francusku, ale no nie polecanko. Ech, życie jest piękne, syn wyjechał na studia.
Nie słyszałem tych odgłosów pierdzących małp trzy lata. Tato, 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 nie uwierzysz, co się stało. Czakę cię goniła? Ta stara rura? <laughs> Kto? No Jelly Frucika nie znasz? Tata, ty się naprawdę czasem lecz na głowę. X Y Z T tysiąc czterdzieści powraca z nową płytą i będzie miał trasę w Polsce. Pamiętasz, jak z nim walczyłeś i wygrałeś? Synek, ja nie będę się interesował jakimiś odgłosami konającej żyrafy. A co powiesz na to? <laughs> Dawaj mi, skąd to masz? Nie ma! Znalazłem twój kanał, stary, na TikToku. Jak chcesz, żeby to nie trafiło znowu do sieci, to musisz ze mną jechać. <laughs> Bezczelny! Pakuj się i matce o niczym nie mów. Widzowie, jesteśmy pod wieżą Eiffla, ale zobaczcie tutaj, jak to wygląda, masakra. Zaraz wjeżdżamy na górę, musimy kupić bilet. Aha. Kupiliśmy bilety, słuchajcie, kosztowały nas dwadzieścia dwa sześćdziesiąt euro z tej strony. Słuchajcie, weszliśmy sobie na górę i już widzimy stelaż w ogóle, jak wszystko tu od środka wygląda i zaraz zobaczycie, jak wjeżdżamy elegancko. Pan co tu jeździ, zobacz.
Jezu, myślałam, że serio.
<laughs> Widzowie, jak wiecie, ja generalnie mam lęk wysokości i to jest dość wysoko, <laughs> strasznie wysoko, ale zobaczcie, jak wygląda tutaj ładnie. O, tam widzicie, na przykład po igrzyskach zostało boisko i je sprzątają. Ale ten widok to jest chyba najpiękniejszy. Zobaczcie, jak płynie Sekwana pięknie. Więc widzowie, zostawiajcie lajkacze i obserwacje, żeby zobaczyć więcej naszych przygód z Magdą w Paryżu. I tyle. Słuchajcie widzowie, byliśmy w Berlinie, byliśmy w Londynie, ale teraz czas na App Store'a w Paryżu. Mamy tu Apple Vision Pro, których nie ma dostępnych w Polsce, są tylko na zachodzie, więc sobie je przetestujemy, bo widzę, że można. Umówiłem się na spotkanie, jakieś za dziesięć minut mam, gdzie przyjdzie pan i mi pokaże te Apple Vision Pro i pewnie mi popowiada, jak to wszystko wygląda i zobaczymy, jak to wszystko tutaj się dzieje. Widzowie, właśnie wróciłem. Nie mogliśmy nagrać niestety, bo dostaliśmy przykaz, że będą nagrywane inne osoby i Apple nie chce być Doświadczyłem tego i Apple Vision Pro naprawdę są fajne, troszeczkę lepsze moim zdaniem od MetaQuest trójek, bo tam jest taka ta imersja, którą ciężko na te MetaQuesty przerzucić, a Apple ma tylko do tego prawa, ale jest też fajniejsze to, że jest w środku osiem kamer, które śledzą, na co patrzysz i to też wygodniejsze jest pod względem korzystania.
Pozwana i tak dalej.
Spoko sprawa. To był App Store, a my wracamy do e, chodzenia dalej. Siema. Stary, widziałeś już na dworze pierwsze liście spadają, zaraz będzie je... Nie, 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 zapomniałem, że ty jesteś jeszcze... Chodź ze mną!
Wolisz piersi czy uda? Ja nie patrzę na wygląd. Ja patrzę na osobowość. A, z... Hmm. A. Krzesło, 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 krzesło. Mm. No, dobra. Ale jesteście piękni, czy jak kiedyś będziecie mieć dziecko, to będziecie je pokazywać. Chcemy wiedzieć imię. Więc tu się pojawia problem. Bo ja zacząłem być z Magdą, jak nie byłem influencerem i nie pokazywałem swojego życia w internecie. A Magda też nie jest internetowa i ona raczej nie planuje założyć swojego kanału. No i ogólnie Magda nie chce pokazywać twarzy dziecka w internecie i uprawiać sharentingu. A z drugiej strony ja chciałbym pokazać, jak to nasze dziecko rośnie, jak w ogóle się czujemy, będąc rodzicami i tak dalej, bo według mnie to jest super sprawa, jak taki pamiętnik, który sobie masz na kanale. No ale też jest sprawa taka, że ja nie chcę chrzcić dziecka, bo jestem po apostazji i nie chcę, żeby moje dziecko miało jakąś narzuconą z góry wiarę, tylko sobie samo wybrało, jak dorośnie. Więc tu się pojawia ta sprawa, że w sumie może to dziecko też nie chce być pokazywane w internecie, jak jest małe, więc tu jest właśnie taki dysonans i sam nie wiem, co w tej sprawie <laughs> zrobić. Mam nadzieję, że to dziecko szybko nie nastąpi, ale będę mógł pokazać wam pieseczka.